Girl, if I was him, I'd never make you feel like that. Hate to be blunt, but I just gotta keep it real like that. Hey, I'll never know why you wanna make you feel like that. But if you were mine, babe, yeah, if you were mine, babe, if you were mine, I would give you all the.
Witam serdecznie, oczywiście witam was serdecznie tutaj w czapeczce kirox. I słuchajcie, moi najbliżsi, moi kochani, dzisiaj będziemy grali sobie w robaczysko, a nasze kochane tutaj dżdżownice. Zależy, jak to lubi tutaj no to nazywać, to czasami może być węgorz jakiś, może być to też, no jakby tam sobie chcecie, tutaj proszę się nie czepiać, dobra? Dobrze. Słuchajcie, tutaj mamy kapitana Amerykę, musimy go ścisnąć. Jest pięknie! Trzeba pójść schematem, trzeba nagrywać oczywiście to, co jest teraz mainstreamowe. Oczywiście co z tego, że po miesiącu już. Ja jestem kirox, bo ktoś zapomniał. Tutaj, mój przyjacielu, masz przycisk do subskrypcji. Zrób to teraz, bo inaczej ten węgorz, ta dżydownica umrze sobie. Bo ona będzie tak szła sobie. Będzie czekała na to, aż to wciśniesz. Zawsze możesz stawić łapkę w górę, ewentualnie. Ale tego nie Szybko, szybko, zostaw szybko! Zostawiłeś już? Nie, jeszcze nie? Szybko! No stary, nie no, jesteś najlepszy, dziękuję. Naszym celem jest tutaj bycie, powiedzmy, w top 10, bo tutaj tylko 12 tysięcy. No ja sobie grałem dużo, nie ukrywam, grałem już 4 miesiące w to. No, także słuchajcie. <laughs> Dobrze, musimy tutaj zjechać go. Zjedziemy go. Uda się, uda się, uda się. A, ty gnoju przebiegły szczwan lisie. O, ty, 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 ty. <laughs> Nie, nie, nie. Przed wujkiem Zbyszkiem nie uciekniesz. Nie ma takiego, wiecie, tutaj. Mówię ci stop. Może teraz się w końcu zatrzyma i nie będzie leciał. I da nam wygrać. Mamy tu jakiegoś wielkiego, kurde. O, patrzcie! Ue, ue. Wiecie co? Tutaj taktyką jest, żeby nie rzucać się jak na mięso. Znaczy, czy jakoś tak. Więc musimy tutaj sobie zachować spokój i... Minecraftowa porażka. Najwyraźniej nie posłużę nick, mówię ci stop, więc myślę, że, wiecie co, bo generalnie dobrze wiecie, że jak wchodzisz z dobrą inicjatywą do człowieka, to raczej człowiek też powinien ci to dobro oddać, więc myślę, że najlepszym nickiem będzie w tym wypadku oczywiście Piotruś na przykład. Nie jest jakiś agresywny nick, mam nadzieję, że <laughs> dzisiaj będziemy mieli 20 tysięcy. Mamy dużo masy na sam początek, to jest coś fajnego, coś miłego na początek. Mam nadzieję, że to jakoś uda nam się... W ogóle czemu ja tu czapkę noszę tutaj? Byłem u fryzjera, nie? O, dobrze, dobrze, spokojnie. Tutaj mamy jakiegoś tęczowego węgorza. Nawet dwa. U, przegrał. Umył se. Dobra, spokojnie, spokojnie, no spokojnie. To są tylko poszczególne punkty. U, tutaj zdechsę. Nie, nie! Uff, zimno mi w głowę.
Ten odcinek będzie miał więcej dislike'ów niż lajków. Trzeba się ubrać, zimno. Dobra, kolejne podejście tym razem. Ten sam nick. Myślę, że zostajmy przy tym, przy dobrych intencjach. Jak na razie dobrze nam poszło, chyba mieliśmy tam 20 punktów. Ale było dobrze, co? Liczą się chęci. Próbuję coś tutaj, próbuję tutaj, ma dużo. Widzę, że może w topce nie jest, ale coś tutaj próbuję, coś tutaj próbuję. Musimy go zjechać, słuchajcie. To nie będzie tak łatwo. No nie ma co, no nie ma co, no. Czemu ja tutaj nikogo nie widzę? Mam się zdenerwować. Mam skończyć nagrywanie? Nie, nie skończę. O! Patrzcie, patrzcie, co my tu mamy, patrzcie. Lag, co za lag? Nie laguj tak. I downa dostałem jakiegoś. Dobra, wbijamy sobie. O, ale mamy masy. Ja nie mogę, ile mamy? O, 1200, 1300. Jak będzie to tyle lajków, nie, w sumie na co ja liczę. Nie dacie rady. Uuu, to była mistrzowska akcja, no. Normalnie nic nie zrobiłem, tylko uciekłem troszeczkę. Dobra, czekajcie, na spokojnie. Mamy tutaj jakieś oko krokodyla. Dzień dobry, dzień dobry. O. Ło, co zrobić? Tęczę mamy tęczę. Ej, fajnie, ty patrzcie. Ej, fajnie by było, jakbyśmy mieli 10 tysięcy. Jak dzisiaj będziemy mieli 10 tysięcy punktów, no to taki pierwszy odcineczek, wiadomo, oczywiście tutaj nie można się tutaj za mocno rozszaleć. Oj, mój miły, mój miły, co ty tutaj robisz? Co ty tutaj wyprawiasz? O, patrzę, że atakujesz. Ale atakowanie to nie jest dobry pomysł, mój przyjaciel. Oj, nie, nie, nie. Przyjacielu mój najdroższy. Mam jakiegoś węgorza, też długi całkiem. Jakiś biały, może jakiś... <laughs> Może jakiś Allah Akbar, nie? Bo się zabił się. <laughs> To było. Dodo, taki ptak jest Dodo. Patrzcie, mamy go! Ja pierdzielę! Co to jest? Co to jest? Cholera jasna. Dobra, spokojnie, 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 Daniel, spokojnie. Po prostu przegrasz. Ile mamy punktów? 7000! 7000! Czajcie to? To nie jest dużo, ale cicho. Ciszej. Nie, nie mówcie, że to jest mało. Dobrze? Się staram. 9000 punkta! 11, dobra. Musimy być w top 10. Teraz skupienie. Jestem 12. O, się prawie zagapiło. Nie, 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 przyjacielu. Nie ma tak łatwo tutaj. A może stąd idźmy. 11 jestem. Dobra, nic nie zrobiłem jak na razie. Gdzie? 9! Nie, ludzie. Nie, nie padaj. To się troszeczkę zmienia z tego, co widzę, ale jestem 10, 9 przed chwilą byłem. Nie no, słuchajcie. Za te 9 miejsce musicie zostawić 9 łapek w górę. Na 9 łapek w górę będzie kolejny odcinek, będzie ogólnie kolejny film. Myślę, że to jest całkiem spory próg, tak? Ale nie chcę nagrywać za często filmów. 9 łapek w górę i mój przyjaciel najdroższy będzie kolejny filmik. Wbijaj na fanpage'a, dobrze? I tam zostawiaj wszystkie swoje lajki, jak ci nudno i nie masz co robić życiem. To ja tak robię. Nie idziemy po to, za małe i możemy zaryzykować. Mamy tutaj przeciwnika godnego naszej... Chyba nas zlał. Co ty robisz? <gasps> Patrzę, umarł, umarł, umarł se. Lecimy po niego. Wiecie to, bycie tutaj chamskim, greedy? Gdzie siódmy jestem, siódmy. Ja nie mogę, nie. Co tu się dzieje? 11 tysięcy. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Serio.
To jest chore, nie? To nie wiem, no. O, mamy masę. Masa mięśniowa. Trzeba sobie ćwiczyć. Uuu! Uuu! Jak wilk. Uuu! <laughs> Jak sowa jakaś. Tylko taka jakaś zmutowana z Czarnobyla. Piąty. Chryste panie, nie? W sumie to chciałbym taki cel sobie tutaj ustanowić. Taki cel obrać, że... Obrać jabłko. Może ja nie będę się odzywał, chciałem być pierwszy. O, po prostu tak, tak, no, tak, tam, no, łapkę zostaw też. Będzie fajnie. Kurczę bele. Uuu, tutaj się rozbił jak ten w Smoleńsku, nie? O brzozę. Ten jak on, no, ten, no, polew, no. Mam pomysł. Musimy zjechać tego Rain. On nie może być, on tutaj nie może go być. Musimy go zjechać, to jest nasz cel. Albo tego, o. Co ty tutaj robisz z tym biednym małym? A ty, kurczę, zostawisz go czy nie? Ja chcę go uratować, może za te dobre czyny, bo to karma, wiecie jak to karma działa, nie? A za dobre czyny ja też mnie wynagrodzi ten Pan Bóg, nie? Karma dla psa. <laughs> O, ale się wpakowałem. Dobra. Co to było? Co to było? Widzieliście to? <laughs> Widzieliście to? Nie wiem, ja mam dzisiaj jakiegoś totalnego fuksa, nie? To nie jest możliwe. To nie ma prawa istnieć. Nie! Rain, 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 rain forest, run forest, rain. Ej, ej, patrzcie, mamy go, mamy go! Ej, zrobiliśmy go, patrzcie. Teraz jak to wygrać, jak to wygrać? Na spokojnie, musimy coraz jakby mniejsi się robić. Tylko na spokojnie, bo on może nas tutaj zjechać, nie? On się w końcu rozbije. Chyba że ja... Kurde, tam są te punkty. Jest, mamy go, mamy go. Dobra. Którzy będziemy, patrzcie, trzymajcie kciuki, ja chciałbym być... Dobra, nie będę trzeci ani czwarty. 15 tysięcy skora, moi drodzy najukochańci tutaj. Małpeczki moje kochane. Jestem czwarty. Spokojnie, spokojnie, Daniel. Kurczę, no nie wiedziałem, że mi tak się uda, serio, Boże, jak się cieszę, nie? Chodź tu do mnie. <laughs> Podsumowując dzisiejszy odcinek, zdobyłem 18 749 punktów. Znaczy było tam koło 19 w każdym razie. No mój rekord taki, wiecie, taki ogólny to jest koło 20 tysięcy z tego co tutaj widzę. Ja wam bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Wbijajcie sobie tutaj na dole w opisie, macie social media, Instagram, szybko zabijajcie, zapraszam was mocno. Możecie bić mi w komentarzu brawa takie. Daniel Zakrzewski.